Zoom Lens powieść. Kazimierz Junosza. Zabójca w Bezpiece. Rozdział pierwszy. Życiowe wybory Jurka Wołczeckiego. Jurek Wołczecki, który przestępczą karierę zaczynał w wieku lat czternastu, pochodził z krakowskiej rodziny kupieckiej. Uczono go kulturalnych manier i starano się mu zapewnić solidne wykształcenie. Wadą Jurka, która niepokoiła rodziców, była niechęć chłopca do szkolnych obowiązków. Zapracowani rodzice nie zauważyli, kiedy on, najstarszy z trójki synów, latem tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku zaczął obracać się w podejrzanym towarzystwie. Zaimponował mu kuzyn kolegi, spędzający kilka dni w rodzinie z sąsiedniej kamienicy. Zamieszkała w pobliżu rodzina nie cieszyła się dobrą opinią. Dlatego Jurek, grożąc pobiciem, zabronił młodszym braciom mówić o przyjaźni łączącej go z kolegą z sąsiedztwa. Ów, o cztery lata starszy od niego kuzyn kolegi, prezentujący się jak wiedeński elegant, był zawodowym złodziejem, świeżym absolwentem renomowanej, jak twierdził, szkoły lwowskich doliniarzy. Na oczach ubezpieczających go sąsiada i Jurka pokazał, jak efektownie zarabia się pieniądze. Demonstracji dokonał w sukiennicach, wypełnionych jak zwykle w porze południowej tłumem kupujących. Frajera, próbującego pewnie kupić drogą biżuterię, wytypował na widok wyciąganego pękatego żółtego portfela tuż koło stoiska jubilerskiego. Jurek szybko oddychał z podniecenia. Ujrzał, jak wytworny złodziej pochylił się nad gablotą ze złotymi pierścionkami, lekko trącając upatrzonego jegomościa, po czym go przeprosił. Wołczecki zaniemówił, nie mógł wykrztusić do kolegi słowa. To niemożliwe. Na jego oczach żółty, napęczniały lśniącej skóry portfel, szemrany elegant płynnym ruchem umieścił w kieszeni marynarki sąsiada, rówieśnika Jurka. Oddalił się szybkim krokiem, łobuzersko się uśmiechnął i puścił do chłopców oko. Co chłopaczkowie, pewnie jesteście głodni, zagadał parę minut później, kiedy spotkali się w umówionym miejscu na ulicy Floriańskiej. Złodziej odebrał przechowywany przez kolegę portfel. Zanim schował do kieszeni, chuchnął na zdobycz i patrząc na młodszych pomagierów powiedział: Teraz zapraszam do restauracji Hawełka.
Wołczecki nie należał do ubogich chłopców, jednak rzadko bywał w restauracjach. A tak smakowitych dań jak zrazik po nelsońsku oraz lodowy deser z kawą parzoną w ekspresie dotąd nie kosztował. Gdy wraz z przyjacielem i uwiedzioną przez kieszonkowca dziewczyną odprowadzali złodzieja na kolejowy dworzec, Jurek zadał mu pytanie. Długo się trzeba uczyć, żeby osiągnąć twoje umiejętności? Sam się nie nauczysz. Jakbyś miał możliwość zamieszkania w Lwowie, to może mógłbym ci pomóc. Mam tam ciotkę, siostrę matki. Szybko wyrzucił z siebie podekscytowany Jurek. Rodzicom powiem, że w gazecie wyczytałem o lwowskiej prywatnej szkole dla przyszłych kupców. Może się zgodzą na mój wyjazd. Elegancki złodziej dotrzymał słowa. Gdy spotkali się we Lwowie, przedstawił Jurka dwóm jegomościom prezentującym się jak on, elegancko. Byli odziani w drogie i świetnie na nich leżące garnitury. Następnego dnia na umówionym spotkaniu, na które przybysz z Krakowa chętnie przystał, zaproponowali edukację w szkole złodziejskiej. Obiecywali atrakcyjne życie w luksusach z emocjami i dreszczykiem, które w przyszłości miały być nagrodą za trudy kształcenia się pod okiem wybitnych specjalistów. W międzyczasie o lwowskich szkołach dla kieszonkowców Jurek czytał w brukowcach. Ponoć w środowisku doliniarzy miały renomę czołowych w Europie. Jednak już po dwóch tygodniach uczęszczania na popołudniowe kursy po raz pierwszy w czasie zajęć praktycznych otrzymał bicie harapem. Dyrektor szkoły, Moryc Szajbe, trzosem rzemieni zakończonych gruzełkami bił z całej siły po nogach. Zbiera się na płacz? Zapytał, wpatrując się w przenikliwie nabrzmiałe od łez oczy Jurka. Ależ skąd? Odpowiedział chłopiec, wiedząc, że za okazywanie słabości poczuje dodatkową porcję mocno piekącego bólu. To masz małą dokładkę. Z cynicznym uśmiechem powiedział mistrz złodziejski i chlasnął go w nieobolałe jeszcze udo. Bicie, często stosowane w szkole adeptów doliniarstwa, służyło wyrobieniu charakterów. Zaprawieni w znoszenie bólu przyszli złodzieje, zaaresztowani przez policję, nie załamywali się łatwo w czasie śledztw. Jurek zaczął zdawać sobie sprawę, że z deszczu wpadł pod rynnę. Zajęcia były trudne, wymagające elastycznych palców. Za pierwszym razem uśmiechnął się na widok manekina, którego postrzępiony słomkowy kapelusz skojarzył mu się ze strachem na wróble. Zarówno słomiane rondo kapelusza, jak i rękawy, a nawet niewidoczne wnętrza nogawek obwieszone były dużą ilością małych dzwoneczków.
Przez pierwsze dwa tygodnie Jurek, zachęcany do ćwiczeń, próbował wskazanymi chwytami wyjmować portfel z różnych kieszeni manekina. Nie znosił dzwoneczków, co chwila sygnalizujących jego nieudolność. Znacznie lepiej udał się Jurkowi sprawdzian z kamuflażu. Uczono złodziejskich adeptów, jak się wydostać z policyjnej obławy. Przekonująco ucharakteryzował się, udając kalekiego młodzieńca. Zaśmiali się egzaminowani adepci szkoły na widok wychodzącego z przebieralni zgarbionego Wołczeckiego w okularach o przyciemnionych szkłach. Pod długim płaszczem chował zgiętą i przywiązaną do tylnej części uda łydkę. Jurek, podpierając się kulami, podszedł do Moryca Szajby, który z założoną czapką policyjną wszedł w rolę policjanta poszukującego zbiegłego przestępcy. Koledzy Jurka ryknęli wesołością, kiedy przechylił się na jedną nogę i podnosząc wolną kulę, zaczął nią energicznie przepychać na bok największy autorytet szkoły. Zejdź mi z drogi, ty drapichruście! Zaskrzeczał na wykładowcę tytułowanego panie profesorze. Wzmógł się rechot audytorium. Nie zabrakło poczucia humoru Morycowi Szajby. On także był bliski wybuchu śmiechu. Jestem policjantem, powiedział uśmiechnięty, jakby dając wiarę ślepocie udającemu kalece. A ja nieszczęśnikiem, a kysz! Ponownie zaskrzeczał Jurek, przepychając się do przodu. Ogólna wesołość osiągnęła zenit, wywołując wrzaskliwą radość wśród młodych złodziei. Oj, bo się zeszczam ze śmiechu, usłyszał Wołczecki od któregoś z widzów. Były to najprzyjemniejsze słowa, które do niego dotarły w tamtym czasie. Wkrótce Jurek zorientował się, że niektórzy kursanci, popisujący się palcami wyginanymi jakby były z gumy, byli synami złodziei i ich ojcowie, w trosce o zawodową przyszłość dzieci, gimnastykowali im dłonie od wczesnego dzieciństwa. Nastały dni, kiedy za źle wykonane zadanie nierzadko karano go biciem. Popełniał coraz mniej błędów. Feralnego dnia, tydzień po pierwszej karze cielesnej, przystąpił do ćwiczenia uważanego przez kolegów za bardzo łatwe. Podchodził do niego po raz czwarty. Niestety i tym razem zadzwoniły potrącane sygnalizatory partactwa. Wykładowca przydzielił mu porcję chłosty. Co jeszcze gorsze, szef szkoły Rzezimieszków nakazał mu wznowienie przedpopołudniowego uczęszczania do szkoły dziennej. Jurek był zdruzgotany. Wracając piechotą jesiennym wieczorem tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku do domu ciotki, połykał ściekające do ust łzy.
Zdawał sobie sprawę, że nie ma odwrotu i nie może opuścić szkoły złodziejskiej. Przed przystąpieniem do nauki złożył przysięgę. Był przekonany, że wyłamanie się z niej oznacza dla niego wyrok śmierci. Pokazano mu kilkanaście fotografii trupów, na których ubraniach widniały czarne plamy krwi. Ci nas zdradzili, a ci zaczęli kapować, a za to przyżeniamy kosę, wyjaśnił złodziej, który był jednym z członków weryfikacyjnej komisji i pokazując kolejne fotografie, gładził się po wąsko podgolonych baczkach. Słabo gamzasz kminą. Czasem nie kumasz, jaka jedzie do ciebie nawijka. Chcesz, to cię pouczę. Zaproponował kolega chodzący już na doliniarskie akcje. Jasny Lolo, taką ksywę miał starszy kamrat, uwagę Jurka zwracał od pierwszych zajęć. Był wyjątkowo elegancko ubierającym się blondynem o starannie przystrzyżonych lokach. Dbałość o wygląd zewnętrzny była jednym z wymogów szkoły, lecz Jasny, jak potocznie zwracano się do Lola, w swoich garniturach szytych u drogich lwowskich krawców prezentował się jak żurnalowy model. Niestety, mimo niemal hrabiowskiego wyglądu, cechowało go dyskwalifikujące ograniczenie. Nie nauczył się dobrze mówić po polsku. Przez to, mimo umiejętności złodziejskich, czuł się niepewnie wśród ludzi z wyższych sfer, a tych najbardziej chciał okradać. Od dziecka nauczony szybkiego mówienia kminą, z podziwem słuchał swobodnych wypowiedzi poprawną polszczyzną nowego kandydata na złodzieja Jurka Wołczeckiego. Jasny okazał się pomocny nie tylko w opanowaniu złodziejskiego żargonu, ćwiczyli razem uwalnianie się od stosowanych przez policję chwytów. Lolo gimnastykował palce młodszego kolegi, staczali walki w bokserskich rękawicach, a tu Jurek wykazywał się refleksem i sprytem. Z wdzięczności rewanżował się nauką czytania i starannej wymowy. Po ponadrocznej współpracy z Lolem, Jurek, ubezpieczany przez przyjaciela, zadebiutował jako doliniarz. Ukradł w tramwaju portfel pierwszemu frajerowi. Egzamin z poprawnej polszczyzny zdał też Lolo Jasny. Językowy test zaliczył w czasie niedzielnej przechadzki w Parku Stryjskim. Tam koledzy zauważyli dwie uśmiechające się do nich gimnazjalistki. Udając studenta Uniwersytetu Jana Kazimierza, Lolo wywiązał się ze swojej roli znakomicie. Dziewczyny były zauroczone towarzystwem młodych złodziei.
Zaprosiły przygodnych znajomych do okazałej willi, którą rodzice jednej z nich pozostawili pod opieką głuchawej służącej. Wówczas Jurek, tańcząc tango płynące z głośnika nakręcanego korbą patefonu, po raz pierwszy zakosztował namiastki rozkoszy. Roznamiętniła go gimnazjalistka, przytulająca się w rytmach sentymentalnej melodii i całująca jego szyję. Dwa tygodnie później młodzi złodzieje udali się z wizytą do pięknej dziewczyny, aczkolwiek mającej fatalną opinię. Zakochany jasny Lolo stracił dla niej głowę. Ta znana z urody latawica dzieliła mały apartamencik z zajmującą się najstarszym zawodem świata ciotką. Mieszkały na Znizieniu, w okolicy ulicy Zmarstynowskiej, w dzielnicy o ponurej sławie. Dzielnicowa piękność, chcąc w sposób swobodny zażywać intymnych rozkoszy z Lolem, wpadła na pomysł, by jego kompanem zajęła się ciotka. Wręczyła siostrze matki podarowaną przez Lola srebrną dziesięciozłotówkę, za co gospodyni mieszkania nie pożałowała wdzięków młodemu złodziejowi. Wtedy to właśnie Jurek Wołczecki przestał być prawiczkiem. Przyjaciel Jurka, wytworny Lolo, zginął od licznych ran kłutych, zadanych mu nożem przez zazdrosnego kochanka urodziwej dziewczyny. Wówczas po raz pierwszy Wołczecki użył broni palnej. Postanowił dokonać dintojry i zastrzelić zabójcę bliskiego sercu druha. O rewolwer Nagant postarała się rodzina Lola. Jego bracia też ubezpieczali przyjaciela Jasnego na wypadek, gdyby ktoś zechciał się wtrącić. Akcja rozegrała się na Znizieniu, na oczach wypełnionej klientelą speluny. Szesnastoletni Jurek wypróżnił siedem naboi z bębenka rewolweru, dziurawiąc z bliska mierzonymi strzałami klatkę piersiową lokalnego zabijaki. Wybiegając z knajpy, prawie zderzył się z dwoma policmajstrami zwabionymi rewolwerową palbą. Szczęśliwie dla siebie Jurek zerwał się, biegnąc zygzakiem. Tak go uczono w szkole doliniarskiej, by zmylić celującego do niego strzelca. Zaszokowani w pierwszej chwili policjanci, zanim nie zniknął w ciemnościach za zaułkiem, oddali w jego stronę parę niecelnych strzałów. Mściciel Jasnego Lola, mimo udanej ucieczki z miejsca zabójstwa, nie cieszył się długo wolnością. Zdjęcie Wołczeckiego rozpoznał jeden z policjantów, który ujrzał Jurka z dymiącym rewolwerem w dłoni i chwilę później, mierząc do niego z efenki, parokrotnie spudłował. Fotografię przyniosła na komisariat zirytowana ciotka. Była zaniepokojona kilkudniową nieobecnością siostrzeńca. Jurek ukrywał się parę dni na jednej z melin.
O konieczności opuszczenia przez niego Lwowa zdecydował sam Moryc Szajbe. Kilka dni później do drzwi mieszkania jego uczciwie prowadzących sklep w Krakowie rodziców załomotały karabinowe kolby policjantów. Jurek próbował się wyrwać funkcjonariuszom zakładającym mu bransoletki kajdanków. Skoczył na pilnującego drzwi wejściowych policjanta i stoczył się z nim po schodach na półpiętro. Jednak kilka chwil potem na nadgarstkach zatrzasnęły mu się kajdanki. Ku zgorszeniu wybiegających z mieszkań lokatorów, ich młody sąsiad pożegnał się z wolnością. Po dwóch latach odbyła się trzecia, ostatnia rozprawa stoczących się w sądzie karnym przy ulicy Batorego we Lwowie przeciwko Jurkowi Wołczeckiemu. Był dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na sądowym korytarzu siostra świętej pamięci Jasnego Lola zaskoczyła pilnowanego przez dwóch policjantów Jurka. Wrzuciła mu się na szyję i pocałowała go w policzek. Odepchnął ją eskortujący aresztanta policjant. Jurek, zadrapany boleśnie w dłoń, poczuł w niej specjalny, ze sprężynowej stali drut wielkości agrafki. Dobrze wiedział, co zrobić z podanym mu małym wytrychem. Trzymając spuszczoną głowę, niby to udając skruszonego, mimo asysty siedzących po bokach policjantów pracował wolno. Intensywnie się koncentrował, aż na jego czole pojawiły się kropelki potu. Nie interesowały go zeznania dodatkowo powołanych świadków obrony. Pragnął rozpiąć kajdanki. Już myślał, że mu się nie uda. Boże, pomóż! Prawie pragnął wykrzyczeć. Chciał przekląć swoje niedostateczne wygimnastykowane palce. Wtem poczuł ustępującą sprężynę i luzującą się bransoletę na przegubie jednej dłoni. Na nic się zdała wydana przez rodziców Jurka duża kwota na adwokata. Sąd podtrzymał ciężki wyrok dwudziestu lat więzienia. To jedynie podniosło poziom adrenaliny w nadnerczach Wołczeckiego. Opuszczając salę rozpraw, swobodną ręką uzbrojoną w stal bransoletek zdzielił jednego policjanta w czoło. Drugiemu przywalił potężnego kopniaka kolanem w krocze. Policjant, którego twarz zalewała krew z rany na czole, wyciągnął z kabury pistolet Wis. Przeładował zamek i nie ośmielił się strzelić do skazańca biegnącego slalomem między znajdującymi się na korytarzu ludźmi. Jurek wiedział, że należy teraz zadbać o kamuflaż. Trudu upodobnienia wyglądu Jurka do urodziwej pannicy podjęły się dwie siostry ofiary nożownika pomszczonego strzałami z naganta. Wołczecki, ukryty u nieznanej policji ciotki Jasnego Lola, spędził w urządzonym na mieszczańską modłę mieszkaniu kilka dni. Dziewczyny, zdając sobie sprawę, że mogą być śledzone, do domu krewnej przemykały późnymi wieczorami.
Całe szczęście, że masz ładną buziuchnę, mówiła chichocząc co chwila starsza z sióstr, nakładając na usta Wołczeckiego jaskrawo czerwoną szminkę. Wyglądasz jak piękna lalunia, tylko trochę wielgachna, powiedziała młodsza, oceniając ich kilkugodzinne wysiłki. Wesołość dziewczyn wywoływały również początkowo nieudolne próby Jurka, kiedy naśladował kobiece ruchy i kroki. Chodzi jak cwel, <laughs> istny cwel, zaśmiewała się piętnastolatka. Prawie płakała z rozbawienia ładna blondyneczka. Pobłażliwy i uśmiechnięty dotąd Jurek nagle spoważniał i pobladł. Przegięłaś, smarkulo, warknął nagle groźnym tonem. W saloniku ciotki zapadła cisza. Nie trwała długo. Wołczecki był zakłopotany. Przepraszam cię, Hesiu, zwrócił się po imieniu do młodszej siostry Lola. Mam za sobą dwa lata odsiadki i trochę lepiej od ciebie wiem, kim są cwele, więc lepiej unikaj podobnych porównań. Po paru dniach starań, próby Jurka, by upodobnić swoje ruchy do kobiecych, siostry jasnego Lola oceniały coraz lepiej i bez poprzedniej wesołości. Wiedziały, że walczył o wysoką stawkę, może nawet o własne życie. W oczach dziewczyn był bohaterem, pomścił ich brata. Żegnając się, zatroskane życzyły mu powodzenia i ucałowały jego upudrowane policzki. Młodsza Hesia wytarła ściekającą po twarzy łzę. Idącego na lwowski dworzec Jurka zdziwiła duża ilość spieszących razem z nim ubranych w mundury, przeważnie młodych mężczyzn i towarzyszących im osób. Nastał ostatni dzień sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wiedział o mającej wybuchnąć wojnie. Zarządzono mobilizację. Przebranemu za młodą kobietę uciekinierowi z sądu towarzyszyła ciotka jasnego Lola. Zabarwioną zielenią wojskowych mundurów halę dworca wypełniał tłum żołnierzy i odprowadzających ich bliskich. Twarz Jurka, pokrytą makijażem, przysłaniała zwisająca z kapelusza woalka. Kamuflaż był nienaganny i pewnie nikt z przejętych grozą wojny nie pomyślał, że wysoka dama może być mordercą z listu gończego opublikowanego w gazetach i na afiszach słupów ogłoszeniowych. Atmosferze smutnych pożegnań, wycieranych chusteczkami łez z niewieścich twarzy i pełnych trosk rozmów towarzyszyła znana wszystkim melodia O mój rozmarynie, grana przez wojskową orkiestrę. Jurek mimochodem podsłuchał rozmowę matki z żołnierzem o twarzy bufona. Będę się o ciebie modliła do naszej najświętszej panienki, mówiła matka całująca dłoń syna. Nie martw się, mateczko, za dwa tygodnie wyślę ci pocztówkę z Berlina. Szybko pokonamy krzykacza Hitlera.
Ironicznie uśmiechnął się jeden z przepychających się przez tłum wojskowych żandarmów. Ci prezentowali się groźnie, byli w hełmach z paskiem pod brodami, a ich karabiny wzbudzały respekt nałożonymi na lufy błyszczącymi bagnetami.